Moi kochani, dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Pawła to jest najstarszy tekst, jaki mówi o Eucharystii. List do Koryntian, który słyszeliśmy dzisiaj, to jest starszy tekst niż Ewangelia. Powstał wcześniej niż Ewangelia. Więc nie ma starszego tekstu źródła, które mówiłoby o Eucharystii. I tak jak słyszeliśmy dzisiaj, święty Paweł tam w tym czytaniu mówi: Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. To jest ciało moje za was wydane. Dlaczego my wierzymy, że w Komunii Świętej jest żywe, prawdziwe ciało Chrystusa? Dlatego, że nam tak Jezus powiedział. Dlatego, że Jezus to obiecał. I my Jezusa trzymamy za słowo. To jest ciało moje. Nie tylko wtedy, ale też i dzisiaj. Bo Jezus mówi, czyńcie to na moją pamiątkę. I zobaczcie, że Kościół od tamtego czasu nieprzerwanie tą Eucharystię sprawuje. Już ponad 2000 lat, codziennie. Kościół sprawuje najświętszą, najświętszą ofiarę. I czyni to w podobny sposób. Przeczytam wam taki krótki opis, jak wyglądała Eucharystia na początku. Święty Justyn to był taki święty, który żył w pierwszym wieku i kawałek w drugim po Chrystusie. I on opisuje tak, jak przeżywali właśnie mszę świętą Eucharystię współcześni jemu chrześcijanie. W dniu zwanym Dniem Słońca zbieramy się wszyscy razem w jednym miejscu, czy to z miast, czy to ze wsi, i czyta się wtedy pamiętniki apostolskie albo pisma prorockie tak długo, jak na to czas pozwala. Gdy zaś lektor skończy czytać, ten, który przewodniczy, upomina nas i zachęca do wprowadzania w życie tych przepięknych pouczeń. Następnie powstajemy z naszych miejsc i modlimy się, po czym przynoszą chleb oraz wino i wodę, a ten, który przewodniczy, zanosi modlitwy dziękczynne, ile tylko zdoła, a lud odpowiada amen. Wreszcie wszystkim obecnym rozdaje się i rozdziela to, co się stało Eucharystią. Tak wyglądała Eucharystia krótko po zmartwychwstaniu Chrystusa. I zobaczcie, że wiele się nie zmieniło. Wiele się nie zmieniło. Nasza Ewangelia, Eucharystia wygląda podobnie. I msza święta, komunia święta to jest najcenniejsza nasza rzeczywistość. Nie ma chyba cenniejszej rzeczy, na pewno nie ma, niż komunia święta. Zobaczcie, że na ołtarzu mamy to samo ciało, które Maryja w żłóbku całowała, jak się Jezus narodził. Na ołtarzu w Komunii Świętej mamy to samo ciało, którego ludzie się dotykali, żeby zostać uzdrowionymi. Z tą samą mocą. To jest to samo ciało. W tym ciele jest ta sama moc.
Na ołtarzu w Komunii Świętej mamy to samo ciało, które zmartwychwstało, którego dotykał święty Tomasz, wkładał ręce w bok. To jest to samo ciało. To jest to samo ciało, które zostało też właśnie ukrzyżowane i złożone w grobie. Nie ma większego skarbu niż ta Eucharystia, dlatego właśnie z takim pietyzmem się z nią obchodzimy. Tak bardzo Eucharystię kochamy, tak bardzo, tak bardzo ją szanujemy i tak z wielkim szacunkiem staramy się ją przyjmować, bo to jest istota. To jest istota. Choć oczywiście z tą wiarą w Eucharystię jest różnie. Parę lat temu, z dwa może, czy z trzy, Kościół w Ameryce się tak troszkę zastanowił nad sobą i zdziwił, bo zrobiono te badania, wiecie, co jakiś czas robią te takie statystyczne badania, w co ludzie wierzą, katolicy, w co nie. I ze 2 lata temu wyszło, że 70%, 2/3 katolików, którzy rozumieją, czy mówią o tym, że są katolikami, to ludzie, którzy traktują Eucharystię jako symbol. I to tak troszkę wstrząsnęło Kościołem, dlatego dzisiaj w Ameryce się rozpoczyna ten Eucharistic Revival. Cały program taki dwuletni, który ma pomóc na nowo w rozpaleniu wiary w Eucharystię, bo problem z tą wiarą jest. I my też może mamy problem, ale nie ma lepszego sposobu na to, żeby wierzyć, niż prosić Pana Jezusa, tak jak apostołowie. Panie, przymnóż nam wiary. Więc jak mamy problem z Eucharystią, z wiarą w tą obecność Jezusa, no to trzeba prosić o tą wiarę Pana Boga i też trwać na adoracji. Święci mówią, że najlepiej wzbudzać wiarę, kiedy człowiek właśnie trwa na adoracji. Adoracja, bycie przed Najświętszym Sakramentem to coś, co budzi w nas wiarę. Wtedy łatwiej doświadczyć tej prawdy, że to jest rzeczywiście Jezus, że to jest prawdziwe ciało Jezusa, z tą samą mocą, z tą samą żywą, żywą, żywą obecnością. I tej adoracji na pewno wokół waszego domu jest sporo. Jest wiele takich kościołów, wiele jest miejsc, kaplic, gdzie Pan Jezus jest wystawiony. Jest taka nawet strona Adoration Finder, .org chyba, tak się wpisuje. Adoration Finder to można znaleźć w najbliższej okolicy adorację w jakimś kościele, w jakiejś kaplicy. Może sobie sprawdzicie, gdzie Pan Jezus najbliżej was mieszka, gdzie Pan Jezus jest wystawiony i może go odwiedzicie, bo nie ma lepszego sposobu na to, żeby doświadczyć mocy, tej samej mocy, która była w Jezusie, chodzącym, żyjącym, uzdrawiającym, czyniącym cuda. Tej samej mocy można doświadczyć w Eucharystii, ale jest potrzebna do tego wiara, więc o tą wiarę się modlimy, tą wiarę też wyznamy. Za chwilę pójdziemy na procesję. Wyjście na procesję ma takie znaczenie, żeby wyznać swoją wiarę, że ja wierzę w obecność Jezusa w Eucharystii, więc jak pójdziecie na procesję, to właśnie po to.
Żeby pokazać swoją wiarę, ale też żeby zabrać Jezusa ze sobą. Jak wychodzimy z procesją eucharystyczną, to po to, żeby zabrać Jezusa ze sobą, żeby zabrać Jezusa z Kościoła do naszego życia, żeby zabrać Jezusa bliżej naszych domów, bliżej naszej pracy, bliżej naszej codzienności, bliżej naszego życia.